Witam wszystkich. Znajduję się dzisiaj w województwie mazowieckim. Dokładnie to jest koło toru wyścigowego Jastrząb. Jak ktoś to kojarzy, to tam może się odezwać w komentarzach. A co ja będę tutaj robił? Pokażę wam dzisiaj traktor Kubota z kosiarkami, ale tutaj bardziej głównie mi chodzi o nawigację, którą tutaj chłopaki zamontowali z HYDRASYSTEM. Raz to jeszcze przejdziemy, zobaczymy, jak to wygląda ten zestaw. Zestaw z kosiarką boczną i czołową. Jak ktoś ciekawy, dla mnie jest to nowość, bo ja, wiecie, nie prowadzę takich prac takimi maszynami, więc no jakieś wyzwanie jest przede mną, jak to się mówi. Tak to wygląda z przodu, jakiś ślimak fajny. No, zobaczymy, jak to pracuje, ale zaraz jeszcze wam pokażę. Wejdziemy tutaj. To jest Kubota M7, czyli ta 170-konna, najmocniejsza, tutaj najbardziej wypasiona. Co do ciągnika, to za bardzo wam tutaj nic nie powiem, wiem tylko, że jest w full opcji ze skrzynią Power Shift. Ale co mnie interesuje, to nawigacja. Ja już sobie tutaj zrobiłem kilka kółek, przejechałem, chciałem to na pusto sprawdzić, jak to wszystko się obsługuje. To jest ten tablet i aplikacja znana wam, troszeczkę zmodyfikowana. I tu jest trochę inny tablet i on jest wpięty. Wpięty jest pod oryginalny orbitrol tutaj fabryczny. Chłopaki się tutaj wpięli i po prostu jest prowadzenie. Zaraz to wszystko spróbuję wam zobrazować, jak to wszystko działa. Dobra, więc tak, zanim przystąpimy do koszenia, to pokażę wam, spróbujemy jeszcze tutaj na tej łące, spróbujemy, jak to jeździ. Więc tak, musimy wygenerować ścieżki. Tu już jest obrys pola, generuj ścieżki. Tu już jest ustawione, maszyna, kosiarka, jest ustawiona kosiarka czołowa i boczna, dlatego są takie tutaj ścieżki, jak widzicie. Było dobrze widać. Takie ścieżki tutaj są, bo jest zrobione, żeby przejazd tą i później tędy, jeden koło siebie, i później to już w drugą. Zresztą zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy dobrze będzie widać.
I tak, na przykład tutaj włączymy, nie będę jeszcze tutaj kosił. Nie będę kosił, tylko sobie zobaczymy. Dobra, patrzyłem, czy mam dobrze ustawioną kamerkę na głowie. Wcześniej miałem na statywie. Więc ruszamy i naciskamy A. I on już... Weźmiemy sobie na zakres B, czyli z tym przyciskiem. Tak. O. Tu jest strasznie nierówno. A ta łąka taka zugorzała, ale tutaj sobie możemy potestować. A kosić będę tamtą łąkę. Nie wiem, takie wyzwanie przede mną trochę, bo <laughs> nigdy nie kosiłem kosiarką. Może tam jakąś starą 60 gdzieś tam kiedyś się kosiło. Ale mam nadzieję, że podołam temu zadaniu. No co tu więcej pokazać? Prowadzenie jest. Jest tutaj włączone fabryczne i pod to fabryczne jest podłączone HYDRASYSTEM. No i tak, zobaczcie, kierownica się kręci. Nie, kierownica <laughs> się nie kręci. Koła się kręcą, a kierownica stoi nieruchoma. O i tutaj akurat widać już tędy przyjeżdżane, czyli w te ścieżki wygenerował i tak samo jeszcze tutaj przejeżdża. No ale dobra, teraz powiecie, co się stanie, jak ruszę kierownicą? No zaraz zobaczymy. O, skręca. Rozłączyło się auto. I teraz na przykład tutaj też mam rewers, wiem, i z przyciskiem, o, mogę tutaj teraz zrobić. Ale nie chcę się uczyć tego, bo wiecie, że w swoim ciągniku mam... O, i teraz naciśniemy A, auto. O, i on tutaj zaraz wjedzie sobie w ścieżkę. Nie chcę się uczyć tego rewersu, <laughs> bo później mi to popsuje w moim. W moim mam tutaj i tak muszę operować, żeby w nawyk nie wejść. O, tutaj się już wyrównał. I teraz kosimy tutaj. Tutaj są nastawione w szerokości maszyny, są zakładki nastawione, bo tu jest nierówno, żeby tam podocinało. Zresztą wczoraj ten ciągnik kosił gdzieś indziej. No tak to wygląda. No i co? Ruszymy kierownicą, skręcamy, prawda? Rozłącza nam. I teraz wjedziemy w drugą ścieżkę. W drugą ścieżkę wjedziemy. Włączymy auto. I on nam Proszę, sam naprowadza. Wiadomo, że to nie zrobi agresywnie, tylko powolutku sobie wjeżdża w swój tor. O, i tutaj mamy tą ścieżkę. I teraz tutaj jest tak, przód kosi i prawa strona, i tutaj mamy już docięte. Na razie muszę sobie tak na pusto popróbować, żeby siary, wiecie, nie narobić na filmie, jak to się mówi, nie? No. Tutaj mam menadżera ustawionego. Mam ustawionego menadżera nawrotów, czyli tempomat, gaz, wałki, wszystko tutaj, podnoszenie, opuszczanie mam tutaj ustawione. No i teraz sobie wrócimy tą ścieżką, tą prawidłową, czyli tą. Musimy przerzucić, cyk, o. No. No. Mamy B3, B4. Nie wiem, jakim biegiem jeszcze będę kosił. Teraz jak to ogarnę wszystko, pojedziemy tam próbować. Jak myślicie, dam <laughs> radę? Na takich starych sprzętach pracuję, a to taka nowoczesna technologia. No. Tutaj jeszcze zobaczymy, tutaj jest antena założona. No. Dobra, widzimy się tam. A więc tak, mamy teraz tutaj kawałek tej łąki. Żeby to jakoś tutaj wprowadzić, to narysujemy to, obkaszając pierwszy raz od miedzy. Czyli włączamy playa i tutaj musimy włączyć kosiarki. Tak, kosiarki są włączone. Tutaj musimy troszeczkę minimalny mieć gaz, tempomat i lecimy. Robię to powoli, bo tam nie wiem, jak tam jest od miedzy, żeby tutaj nic nie... Ale to ładnie kosi. Powoli sobie objedziemy. Jak już się przygotujemy, to polecimy na automacie. Dobra, objechaliśmy tutaj pole dookoła. Teraz sobie Obmierzymy ładnie. Żeby to równo wyszło. No widzisz, trochę krzywo pojechałem. Ale już pachnie ściętą trawą ładnie. Co prawda nie moja branża, ale nauczyłbym się. Dobra. Jeszcze nam obornik psuje trochę robotę, ale tu się już ręcznie dotnie. No i teraz, żeby ładne ścieżki zrobić, to musimy postawić flagę. O. Przejedziemy do końca, postawimy B, on nam fajnie wtedy zrobi ścieżki. Dobra, teraz postawimy drugą flagę i zrobimy generuj ścieżki. O, i tutaj już mamy ładnie zrobione ścieżki. Tam na końcu widać wchodzi z klina. No. Mamy tutaj wygenerowane ścieżki, ale mamy tutaj, że od brzegu, od granicy jeden objazd i wtedy robi nam ścieżki, ale możemy tutaj to zmienić i zrobić ilość dookoła, na przykład zrobimy dwa objazdy dookoła. O, tak to wygląda. Czyli mamy dwa razy dookoła i później już mamy ścieżki. Tak jak już Wam wcześniej tam mówiłem, tu jest zrobione blisko siebie, bo jeden koło drugiego przednią kosiarką czołową i jedną boczną. Nie mamy dwóch bocznych, tylko mamy jedną boczną i jedną czołową. Tego tak to wygląda. No i dobra, ruszamy. Tutaj to tu jest ustawione, jedyneczka, menadżer. Ruszamy auto i nie dotykamy kierownicy.
Powiem wam, że cicho jest tutaj z tymi kosiarkami. Obroty jakie są ustawione to 1000 ile? 1800? Tak, 1800. 1800 obrotów. Prędkość mamy jakieś około 6 na godzinę. No zaraz zobaczymy. Wjechałem w środek, zaraz zobaczymy jak to będzie później się... A, nie włączyliśmy tego. Rysowania nie włączyliśmy. A na końcu dwójeczka i nawrotka. Wjedziemy sobie też w środek tam dalej gdzieś. No, jak ruszę kierownicą, on wyłączy się już to auto się wyłączy, tu dojdziemy do końca, jak dotnie nam. O. I już teraz on się nam podnosi, tutaj żeby nie zahaczyć, żeby nic nie zniszczyć. No jest mało miejsca, mało obkoszone mam. To się ustawimy. Pod kątem mamy tutaj. O, w tą ścieżeczkę sobie wjedziemy. Aj, nie włączyłem tego. <laughs> Kosiarek pierwsze nie włączyłem. Będzie niedocięte. Aj. No jest grzywka niedocięta. <laughs> No, fajna zabawka, fajna. Nierówno tu jest trochę na tej łące, nie? Zaraz zobaczymy. No ręcznie to bym tak nie wysterował, żeby tak <laughs> równo to zrobić.
Dojeżdżamy do końca. O. Cyk. I teraz musimy się ustawić. W którą? Albo tu, tędy. Tędy musimy pojechać. Będzie prościej. O, zaraz tutaj teraz będzie najlepsze. Mhm. A, kosiarka, kosiarka, kosiarka. A teraz się nie włączy. Nie włączy, bo jak stoję, musimy ruszyć. Najpierw kosiarka, bo znowu nie dotnę. Dotnie już teraz powinno dociąć. I auto. Dociąłem jakoś. Udało się. Te osłony nam trochę takie złudzenie robią. Jak obkaszałem dookoła, to myślałem, że kosiarką wjeżdżam już do sąsiada. A te osłony tam tak... Kosiarka jest znacznie węższa niż te osłony. No, fajnie, fajnie. No to na środku ma taki ślimak, nie? Jakoś tak zrzuca, żeby od kół chyba. Koła po trawie nie jechały, nie? Za mała ta łąka. <laughs> Nawet dobrze nie można potestować tego sprzętu. A zaraz tutaj. Najgorzej to jest mało miejsca do zawracania i... O, trzeba dobrze, żeby podocinało. Jeszcze tym się będę bawił. Teraz mamy taką przetrząsarkę. Mamy taką przetrząsarkę i tym będziemy próbować. A, ręcznego. No widzicie, jeszcze nie ogarniam takiej mechanizacji. A więc tak, wałeczek, obroty, Ruszamy i auto. Trochę za szybko nam tu jedzie. Komarów naleciało. Zaraz zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. Zobaczcie. <laughs> Haha, ale jazda. Ale jazda. Dobra, teraz możemy. Ale to jak fajnie pracuje. Można chyba troszkę szybciej nawet. Bardzo ładnie to przetrząsa. A zgrabiarka nie wiem ile ma, 5 metrów chyba szerokości. Znaczy nie zgrabiarka, przepraszam, przetrząsarka. Wiem, że można szybciej, ale ja tutaj nie jestem dzisiaj na wyścigach. Tylko żeby to tutaj potestować i wam to pokazać, jak to wszystko wygląda. Patrzcie, kurde, jaka jazda. <laughs> Haha, kurde. No nieźle, nieźle. Dobra, już przejmiemy tu stery, bo tu jest za ostry. Za ostry tutaj kąt. Dobra. Teraz tak, podniesiemy. Gdzie to się podnosi? A, tym się podnosi. Dobra, tym się podnosi. Za wysoko może troszeczkę. Gdzie to się... Nie, tym się reguluje? No dobra. Zaraz sobie wjedziemy w jakąś ścieżkę środkową. Zaraz wybierzemy jakąś ścieżeczkę. Musimy się w którąś ustawić. Dobra, opuścimy sobie. Teraz niech on wybierze tutaj ścieżkę nam. No teraz nam chce tą jeszcze. A ja już tam nie chcę jechać, ja chcę tą inną jechać. O! Jedziemy.
O. Haha, ale fajnie. Ale fajnie. Trochę nierówno, ale ładnie tutaj wybiera nawet nierówności ta przytrząsarka. Bo to na kółkach. Bardzo fajnie. Bardzo fajna robota. Trochę nudno, powiem wam. Nie ma co z rękoma robić. <laughs> Trzeba wyciągnąć telefon. Zaraz przejmiemy stery teraz. Dojedziemy tu. Cyk. O. Teraz sobie weźmiemy tutaj kolejną. To sobie weźmiemy. Wybierzemy to. O, bo ja tej nie zrobiłem i on tak wyznaczony, chce mnie tak prowadzić. Dobra, opuszczamy. A i tutaj przycisk, tak. Ok. B4 i ogień. Fajnie to robi, powiem wam. No, nie miałem okazji do tej pory pracować na takich maszynach, także dla mnie to jest no, nowość, jakaś taka nowa lekcja. Ale powiem wam, że odnalazłbym się w tym, jakbym miał w tym robić. W zielonkarskich pracach. Telefon. Te telefony to i dobre, i niedobre. Co chwilę ktoś dzwoni. Dobra, to łąka mała, już prawie kończę. W sumie tym to chyba zakończymy ten odcinek. Co tu więcej pokazywać? Nudno tak jeździć. <laughs> Dobra, trzymajcie się, na razie i cześć.